Ładny grubasek.
Jestem tak szczęśliwy.
No.
Kuźwa się udało.
Czekaj, ci dam kamerę, e, lampka moja. O, teraz widać fajnie, jak go polewa. No.
No, masz maleńki.
Polejemy. Za chwilę włączymy wagę. Ale myślę, że koło piątki będzie miał.
Jest, słuchajcie.
Piątka, szóstka.
Dojechałem na Dzierżno. Łukasz już dzisiaj przyjechał rano, czwartek, dzisiaj dwudziesty piąty marzec.
Dzierżno załadowane full. Cała kłodnica dookoła. Ja żech tu był od dziewiątej, to żem dostał to miejsce, co będziemy siedzieć. I na samym końcu były jeszcze dwa wolne, no nie?
Słuchajcie, ten zbiornik powinien być sponsorowany przez jakieś wa- warsztaty <laughs> samochodowe, bo Łukasz stracił, co żeś tam stracił nad kole, tak?
Renault, albo <laughs> samochodowe. Na kole, o tam leży, nie? Wyrwało mi się.
Łukasz stracił nad kole, a ja straciłem e, nie nad kole, tylko to się nazywa ze zderzaka tą przednią.
No auto wygląda jak wygląda, nie? Obudowa tą całą z dołu, nie?
Ją jakoś, o, ona mi cała wypadła, ją chwilowo się trzyma, ale <laughs> tak, ja to zajebałem.
A ty żeś to wyrwał! Już!
Nie no, jest masakra. Jedyna miejscowa, która była e, wolna, ale jest na wlocie, na wlocie do, do Kłodnicy, także liczymy, że ta rybka tam się będzie trzymać.
W miarę. W miarę wolne. Do Kłodnicy. No dużo ryby było. Jak wypływałem z echosondą, to bardzo dużo ryby było. My mamy, jeden marker mam postawiony na osiemdziesiąt centymetrów, a drugi mam na metr dziesięć, metr dwadzieścia. Tam jest pięć namiotów czy sześć,
Kto by się spodziewał, że w czwartek, no nie środek tygodnia, ale prawie środek tygodnia nie będzie szło na zbiorniku znaleźć wolnego miejsca, nie?
gdzie jest sześćset dwadzieścia hektarów wody. Dzierżno duże. Z chłopakami, co byłem tam rano, no to ostatnie miejsce na głębokim, no dziesięć minut szybciej jakbym był, to by mi zajęli.
Ale na tyle ekip, prawdziwa ekipa i prawdziwą rybę będą ciągnąć tylko my.
No, ja pierwszego nazbierałem dzisiaj, jak przyjechałem na stanowisko, posprzątać. Auto, cały worek śmieci. To mam już prawie drugi worek jeszcze, bo sprzątałem.
Nie no, masakra, kurwa.
I wyjazd tej, wyjazd tej kałuży, na, na, tam jest dziura i do góry, nie?
Ociu.
Bo kałuża jako tako ma... Yy...
Łukaszku, co to dobrego się dzisiaj robi na grillu?
Baranina.
Baranina. Uhuhu. Co robisz?
To pompowuję pompę, wiesz? Jest napięty. Musisz palec wsadzić. Bo jak ja wypływałem, pierwszy raz go napompowałem, wyciągam wędki i ja chcę wypływać, a on mi się tak złożył, nie?
No. Już żeśmy tak zaczęli się ululać po, powolutku do, do śpiworów, a to nagle ti, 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 zaczęło coś tam jechać, ale zanim żeśmy opanowali <laughs> otwieranie namiotu, kurwa.
No mieliśmy się legać już spać. No, bo Darek do góry dar, z góry na dół zamiast, no w sumie może z góry na dół jak się tam zmieścić, nie? Ale z dołu do góry.
Słuchajcie, jest piecyk, fajna rzecz.
O, ty patrz.
No.
Prawdziwki się znalazły marynowane bieszczadzkie.
Ty, rosną już, nie?
Bieszczadzkie to są marynowane.
Aha.
Tam też wesoło dookoła i między nami.
Tak.
I tylko kurwa patrzę, gdzie Darek, gdzie Darek schował.
Między nami, między nami wędkarzami jest wesoło zawsze.
Gdzie Darek?
Słuchajcie, zaczęło się.
Godzina, nie wiem, dwudziesta pierwsza jest. dwudziesta pierwsza trzydzieści.
Na moich wędkach blisko brzegu. Jeden był przed chwilą.
Leszcz taki pięćdziesiąt osiem.
No, starowałeś?
Dziękujemy. Ja, jest starowany zero zero.
No.
Kilo czterdzieści cztery.
No.
Kilo czterdzieści cztery dubel.
<laughs> No i pięknie, no.
No, a my się, a my się już z Dareczkiem kładli spać.
Ja i mam całe zoki mokre.
To nie? No, a już więcej nie mam.
<laughs>
<laughs> Rybka, o. O, tu mu damy. Jeszcze od środka mu. Otwórz buzię. Pokaż kotku, co masz w środku. No, otwórz buzię. O, tak, tak, tak. O.
Dzień dobry, Polsko.
Witamy z rana.
Siódma godzina.
No, wyleciał wychodzić spod śpiworka. Zawsze był minus.
Ale to jest najlepsze. Biegnę, biegnę do tej wędki, bo ten, bo jest branie. W tych gumiokach. I one tak średko wkładają. A tam jest takie błoto, biegnę, biegnę i nagle dób.
Darek został.
W błocie została mi noga i dalej biegnę w skarpetach.
<laughs>
<laughs> O, poranek.
I zaraz wodę na kawę postawić.
Słoneczko, ładny poranek, także
Trzeba iść wywozić pomału. O, siódma godzina.
trzeba za...
Ach, niedźwiedź się przeciąga w gawrze.
To co, byku, kawka i
<laughs> Kawka i wywozimy.
i kolejny dzień wędkarza.
I dzisiaj będziemy się opalać. Także... W nocy miał branie, a że dziadkowi się nie chciało wstawać, to przyszedł teraz do przerzutu wędkę, a się okazuje, że ma rybkę.
Tak.
Idziemy zobaczyć, co to ma.
Patrz, kurwa.
Ładne coś? Ja idę po podbierak, ty mi każesz z kamerą iść. O, bo nie chcę zgubić buta, tak jak Darek wczoraj.
Ryba, albo to jest dzisiaj zapięta.
Już jestem. O, widzicie go? Ten e, adrenalinę w oczach. Czekamy na tą rybę.
Ty zobacz, kurwa.
Kaj ty ją masz?
Tutaj jest.
Kaj tu, a tam.
Tu jest, tu jest, tu jest. Walczę, walczę. Ale nie wiem, czy za, czy za bok nie jest czasem zapięta.
No. A tu będzie się okaże, że to karp dziesięć kilo.
Ładny jest, jaki wielki.
Ładny duwelek będzie.
Nie, mi się wydaje, że to jest lechol, ale piękny. Zobacz, aż brązowy.
Lechol. No, ale jest taki duży. Może być, ja płynie.
Duży, duży, no.
Leszczyk, ale ładny lechol. Już wam pokazuję. Yy, tylko obrócę kamerę, bo tu w jednej ręce podbierak. Tu go Dareczek już ma.
Piękny.
Musimy go tu wyholować, bo to jest taki kamień śliski, płyta leży. Dareczek.
Tak. Eee, o, mamy go. Zadowolony.
Czekaj. Te, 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 daj.
Ohohohoho. No, na tym kamieniu zaś mi noga podjechała, wiesz? A ja tu ratuję kamerę. A Darek zamiast mnie łapać, to łapie rybę, nie?
No to ryba najważniejsza.
Ryba najważniejsza, ty się dziadu umyj, bo powie, przynajmniej żeś się umył, to nie będziesz śmierdział w namiocie, nie?
Ale kurde kaban, ty. Ważymy go.
Ładny, ładny. I teraz kija. A wszystko dzięki komu? Dzięki mnie, bo zacząłem wywozić zestawy, Darek mówi, nie będę gorszy, nie?
Ja pierniczę, ludzie. Patrzcie na to. Już ma wysypkę tarłową. Tutaj. Ale leszcz. Słuchajcie, no to są tylko leszcze takie naprawdę na Dzierżnie, bo
Mierzymy?
gdziekolwiek indziej złowić takiego lechola to jest naprawdę piękny. Piękny.
Jaką lubisz, taką suchą czy taką wilgotną?
Taka jak jest teraz. Jest gites.
Chlebek.
Jajecznica na rybach, jajecznica z Dzierżna. Coś pięknego.
Tak jest. Bolek i Lolek z wędką na Dzierżnie dzisiaj.
Wiecie, skąd się wzięła nazwa Bolek i Lolek, kanał wędkarski Bolek i Lolek? Zacząłem kręcić filmy, pojechaliśmy z Łukaszem na Brandka kiedyś i e, nie, pierwszy filmik, pierwszy filmik nagraliśmy kamerą, e, nagraliśmy telefonem zwykłym.
Na lód. To był lód pierwszy, nie? Pierwszy lód.
To był, e, byliśmy na Brandce, wtedy e, też te ptaki tak e, nam tam, wiesz, robiły taką zadymę wokół swoich tych spławików, żeśmy wtedy na spławik e, łowili.
No. Pływały, no. No.
I to był pierwszy nagrany telefonem. Potem stwierdziliśmy, że warto jakiś filmik nagrać i kupiłem jakąś tam kamerkę i żeśmy to zaczęli nagrywać i nie wiedzieliśmy, jak nazwać kanału. I kiedyś przychodzę do domu i mój bajtel się pyta, tata, gdzie byłeś? Mówię, że na rybach tego z Łukaszem, a nam nagraliśmy jakiś filmik, ale się zastanawiam, jakby się nazywał kanał wędkarski. I dzieciak mi powiedział, że jak jest was dwóch, tak z tej bajki, to, to za, załóżcie kanał wędkarski Bolek i Lolek.
Bolek i Lolek.
No i tak powstał kanał wędkarski Bolek i Lolek.
A że nie było nikogo takiego, to nie spotkałem się z takim Bolek i Lolek.
Nie wiem, ma być śmiesznie.
Jest normalnie.
Nazwa nie jest ważna, mogę nazwać, kurde, ryboholik, karpoholik, e, jakieś ości, kości i...
No, ości, ości, kości i inne, inne dolegliwości, ale to nie o to chodzi.
i, i, i. E, to nie ma być poważnie.
Tak, żeby próbujemy, my też nie jesteśmy jakimiś nie wiadomo jakimi specjalistami od wędkowania, po prostu uczymy się na własnych błędach, jakieś tam zestawy mamy.
Żadnymi.
Troszkę w tym roku także.
Słuchaj, to co my tutaj zakładamy na przynęty i, i tak samo kombinujemy, to tak samo jak wszyscy tutaj wokoło. No, taka,
No tylko nie ma co kombinować, bo trochę trzeba, wiesz, też spojrzeć prawdzie w oczy. Pora roku jest jaka jest, nie ma co ładować nie wiadomo jakichś kulek, dwudziestek, osiemnastek, szesnastek, moim zdaniem. Ktoś może mieć inne zdanie. Chyba że tam na głębokim, na te duże karpie to okej, ale
wiesz co, no jedyną przewagę jaką tu mają wędkarze, to jest miejscowa, bo jeśli my mamy ograniczone pole, yy, nie możemy za bardzo wywozić i na głębokie i tak dalej, no to,
wywieźć daleko, no nie możemy. No nie możemy.
to możemy tylko na łut szczęścia liczyć i tak.
Z tamtej strony widzisz, na głębokim wypływają. Nam tutaj łabędzie podpływają, wyjadają tą zanętę.
Ale mielibyśmy inną miejscówę, to podejrzewam, że, że efekt mógłby, no, ale to, to
Też byśmy dalej, na pewno jeden zestaw leżał dużo dalej, na pewno, no ale chodzi o to, żeby wypocząć. Piękna pogoda ma być dzisiaj, jutro, wyspani, ciepło było, ciepło było w namiocie.
wyspani, wypoczęty, wypoczęty jeden i drugi, także.
Tak, o siódmej już na nogach.
A, robimy dzisiaj wieczorem, zbieramy powoli materiał, będzie ognicho, dlatego że e,
Ognicho. Kiełbaskę będziemy dzisiaj piekli na ognisku, nie grill, to będzie pierwsze ognisko, pierwsza kiełbaska z ogniska.
Johnny zbiera. O, dobre.
Ja nie wiem, czy oni tu jeżdżą, ale tu są kolejne takie, że nie pod... Ryba teraz nie brała, bo my zanim stąd dolecimy tam teraz ona pięćset metrów jedzie, nie?
Kur. To, to koniec, to już ja pierniczę, no.
Patrz, ale tu to bajka, nie? Tu jest jeszcze bajka, tu se chodź podejdziesz. Tak, bo ja to tak podwiedzałem troszkę, nie? Tu jeżdżą terenówkami, dlatego ta droga na Dzierżnie tak wygląda, nie?
Siu. Wiesz co, no rzeczywiście.
Ale Darek, tu jest cieplutko, chodź.
O, Dzierżno.
Tu już prawie równo można powiedzieć. W porównaniu do tego, co jest tu.
No widzę, offroad.
<laughs>
Ty zobacz, przecież takiego prześwitu nie ma żadne auto.
No tu masz, patrz.
Pokaż dokąd masz.
No dokąd?
No.
Jeszcze tam i tu. No tutaj można pojechać powyżej kolana. No jest przychylone, nie widać, że tu ryli.
Ja pierdy.
Ale patrz, jaki tu jest przeskok, nie? Tu wiesz, tu wychodzisz, jedno koło ci już pada, to ty tu idziesz się zawiesić.
No. Wiesz co, nie wiem co za auto, to nawet z tych offroadowych.
Patrz tam. Znowu, to jest kurde...
Fest. A tutaj sprawka bobra. Może zaprosimy bobra, żeby nam te drewno fajnie poprzecinał.
Możesz, nie? Już ja markera ciągnę, ja.
Markera ciągniesz? O ciu.
Ja.
No to współczuję. Ognisko się rozpaliło. Kiełbaski będą.
Ładny grubasek.
Jestem tak szczęśliwy.
No.
Kuźwa się udało.
Czekaj, ci dam kamerę, e, lampka moja. O, teraz widać fajnie, jak go polewać, nie?
No masz maleńki. Nie.
Polejemy. Za chwilę włączymy wagę. Ale myślę, że koło piątki będzie miał. Piątka siódma.
Jest, słuchaj.
Ja i no przód zanurz i on se pójdzie sam.
Chodź maleńki.
Ja.
Tam już mu przód. O, i poszedł. Idzie pomalutku tam.
Kurde, Łukasz.
No i super, no.
Super, no jestem mega zadowolony.
Ja ci mówię, że to przyjdzie.
Na to czekałem dzisiaj.
Ja.
Następnego udało mi się wyciągnąć karpika. Nieduży, mały. Ty.
No, taki ma... mały, chudy, ale byk. Czekaj, mi się wypilnuje.
Następny karpik. Też nieduży.
To też koło dwójki będzie, nie?
Co?
Koło dwóch kilo?
O! Siedzi?
Ja.
No widzisz, Łukasz. No i nareszcie. I co? Trzeciego, trzeciego pod...
Nie wiem, zobaczymy jak, jak wyjdzie, nie? Bo to ci zrobi tak, trzy, dwa, jeden i tak, nie? O.
A teraz...
Lecimy.
Siema, witamy Was. Dzień trzeci zasiadki. Jest niespodzianka z samego rana.
Czwarty rano.
Łukasz wypłynął po zestaw, który zerwał.
Wczoraj, znaczy po markera chciałem go przesunąć markera, a u markera się okazał, że zawinięty zestaw.
Ale ten, no, zestaw straciłeś go chyba wczoraj.
Ja wczoraj, po tej burzy, no.
A co na końcu zestawu wisiało?
Kurde, a mnie zdziwił, nie?
<laughs> Karpik. Łukasz targa zestaw, żeby wytargać, a tam karp, ryba, nie?
Ja, żeby żyłki nie zostawić w wodzie, bo to później się rybka zaplącze.
Zaczepiona.
I dobrze, żebym tego tam nie zostawił.
I się okazało, że się karp zaczepił.
Bo mogłem tylko, wiesz, żyłkę odwinąć i zostawić zestaw, nie? I by się karp męczył, bo on by zdechł.
Wczorajszy wieczór był bardzo obfity. E, potwierdziło się to. Godzina dziewiętnasta. Zaczęły się brania. Dosyć intensywnie. Ja miałem cztery brania, trzy karpie wyciągłem. Jednego zerwałem. Łukasz potem jeszcze o dziesiątej miał branie i wyciągnął ładnego leszcza. No i dzisiaj rano taka niespodzianka, ale to jest druga niespodzianka też rano, bo mieliśmy niespodziankę wczoraj.
Ty miałeś leszcza wczoraj, z nocy.
Z nocy mieliśmy leszcza wczoraj, a dzisiaj jest z nocy karp praktycznie, nie?
No, ładny.
Czyli są ten, są, są, są dwie niespodzianki.
Dareczek mi zrobi zdjęcie i zaraz go puszczamy. Tak.
Dobra, zdjęcie i dowody i...
I tego zobaczymy, ile będzie ważył.
No ja się dzisiaj zwijam, a Łukasz jeszcze będzie walczył.
Ja go jeszcze... Ja jeszcze... Co tu było słychać na zbiorniku, co dochodziło do nas z kanału, to...
Słuchajcie, e, inaczej, jest tutaj jeden youtuber, który nagrywa filmy. E,
No może więcej nawet, bo my nie wiemy o tym, czy może być więcej.
tak, ale wiemy, który, wie, wiemy, który to jest i jeź, latał dronem, e, wędkarze krzyczeli e, grzecznie, grzecznie, że nie chcą, że...
Jeden jest na pewno. Brzydkie słowa, żeby nie naruszał ich prywatności, no.
Tak, nie chcą, żeby był nagrywany. E, no była tutaj, dym był taki, cały zbiornik tego słuchał, a potem e, żeśmy słuchali imprez e, do wieczora.
Integracyjnej.
No wiecie, jak tak się zachowują wędkarze, no to ja dziękuję bardzo.
Tam już nie było komu śpiewać w pewnym momencie, nie?
Chyba gwiazdorstwo na YouTubie musi walić na dekiel i to równo, nie?
No mam nadzieję, że oni tego... Znaczy powinni to wrzucić, ludzie by zobaczyli, jak tak naprawdę wygląda, nie?
Słuchajcie, żenada jakiś mało, ale no dobra.
A nie tylko ładne rzeczy wyciąć. Dobra, ważymy i...